Siemano widzowie. Jadę na kolejną lewuchę, więc może coś znowu nagram. Trasa taka sama jak ostatnio, ale, ale może jakieś nowe zdarzenia się yy, wydarzą, które nas będą gdzieś kierunkować w jakimś temacie. Zobaczymy. Pogoda zachęca, bo praktycznie dwadzieścia stopni mniej niż ostatnio, także trzeba się przyzwyczajać, idzie jesień. Jedna z tańszych stacji w Chełmie oferuje ropkę po pięć osiemdziesiąt siedem. Są jeszcze tańsze, bo jest miejska stacja, która jest zawsze najtańsza i ta, na której my tankujemy, też jest tańsza ze słupka. Bo oczywiście w hurcie to yy, towar jest jeszcze tańszy. Tylko zastanawiam się jedno, bo ropa była po osiemdziesiąt cztery, trzy dolary. Yy, no i było po sześć pięćdziesiąt paliwo. Teraz yy, mamy za baryłkę około siedemdziesiąt dolarów, a nawet był moment, że sześćdziesiąt osiem. A ropa jest po pięć, tam osiemdziesiąt parę. I dolar był trzy osiemdziesiąt osiem, a teraz trzy osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt dwa. Także nie dość, że staniała ropa w baryłce, to staniała jeszcze, jeszcze staniał dolar. Więc dlaczego te obniżki, nazwijmy to tak, nie są proporcjonalne do tego, co się dzieje na giełdach? No pewnie dlatego, że nas dymają ci w garniturach przestępcy siedzący tam na Wiejskiej. Bo inaczej ich nie można nazwać, bo e, robią to w białych rękawiczkach, jakby nie patrzeć. Dymają czterdzieści milionów ludzi. Praktycznie. I co? Tak samo y, temat, powiedzmy sobie, różnych historii, które teraz się dzieją, powódź i tak dalej. Zobaczcie, na wschód nie było oporów, żeby dawać kasę, a y, dla Polaków, no po co im pomagać? Niech biorą kredyt, kredyty i spłacają je do końca życia, tak? Nasze banki będą zarabiać, a właściwie to nie nasze, bo to większość po-, y, banków w Polsce to są obce banki.
Zawsze niech zarabia ktoś na Polakach. Polacy niech dymają. I tak to wygląda. Taki trochę temat kiepski, szeroki jak pewnie Wisła, ale no cóż, no nie mamy na to wpływu ogólnie, bo robią z nami co chcą. I jeszcze wracając do tych niskich cen paliwa, zawsze było tak, że jak trochę ropa staniała, no to stawki leciały na giełdzie, no bo paliwo tanieje. Ale już w drugą stronę no nikt tak nie patrzył. I no z tego co wiem, no to w rynku e, transportowym nie dzieje się najlepiej, e, bo rozmawiam ze swoim szefem na bieżąco poprzednim i, i no on akurat jakąś tam robotę ma, nie musi się zabijać, bo e, swoje zrobił w życiu, teraz czeka na, wiecie co, na emeryturę, nie? E, ale wiele firm, tak jak w którymś to odcinku sprzed dwóch lat mniej więcej mówiłem, jak było te boom i te stawki wystrzeliły tak ładnie, że ci ludzie będą jeszcze się zastanawiać, jak żyć. I tak się dzieje, bo mam już tu kilka przykładów z naszej okolicy. Pobrali zestawów, ile wlazło i na przykład z firmy jedne, jeden ciągnik, nagle się zrobiło cztery pięć ciągników zestawów, plus jeszcze jakieś wywrotki małe, plus coś tam. No i jak jeżdżę codziennie, to wszystko widzę stoi. Tak samo cemenciaki u nas. No nie jadę akurat w takim regionie, żeby wam pokazać, ale jest parking, na którym stoją. No i on cały czas jest, ten parking zapchany, nie widać tam ruchu w ogóle. To samo się dzieje na wywrotkach, bo towar z, ze wschodu nie idzie teraz praktycznie wywrotkami tak jak szedł, tylko wszystko idzie koleją. O tym się nie mówi. Rolnicy już zapomnieli, bo dostali parę groszy, no, zamknęli się. Reszta też, jeżeli coś się dzieje, to w telewizji, w radio nie powiedzą. Także te rynki są tak kiepskie. Nie ma optymizmu na razie. Wiadomo, że po każdej, każdej jakiejś tam hossie jest bessa i odwrotnie. Tak samo i w transporcie, że są te lata grube, w których się zarabia yy, sporo na to, by funkcjonować przez tam dwa trzy lata później. Ale no, jakby nie patrzeć, w większości przypadków trzeba walczyć, walczyć o swoje i niestety jest tak to skonstruowane, że Ciągle przeliczasz, ciągle kalkulujesz, ciągle próbujesz spiąć ten budżet. Myślę, że mało która firma transportowa, taka mała, w której ja pracowałem też, może sobie pozwolić na takie spokojne myślenie, że, że to już najgorsze za nami. No ale no, niestety to jest ciężki biznes, cały czas i różne jakieś obostrzenia pojawiają się, do tego różne opłaty, różne presje, nie tylko z naszej strony, z naszego rządu, ale też z zewnątrz. No, jesteśmy w dużej strukturze europejskiej i ten system ma nas tylko, że tak powiem, albo nie powiem, pomyślcie sobie, co zrobić z nami. No dyma, dyma nas spokojnie, nie? Każdego dnia. Powolutku, powolutku. Już wyskrobane, wyczyszczone. Jest dalej błąd. Zobaczymy, pochodzi, czy adoptuje go. Czy trzeba skasować. Ale to nie ma nic innego jak to. Bo on się nie skasował, jak widzieliście. Także no, tak jak to bywa w Mercedesie, raczej błędy zapisane trzeba komputerowo wysterować. Zobaczymy po mocy, bo w poprzednim odcinku mówiłem, że mam wrażenie, jakby ten samochód nie miał mocy. O ile dobrze pamiętam, kojarzę. I faktycznie czytałem na forum, że jak się zabije ten czujnik, to yy, traci moc. A dlaczego traci moc? Bo to jest yy, czujnik yy, tutaj na wydechu, kolektorze wydechowym, yy, on steruje zaworem E G R. I może być tak, że daje po prostu za dużo spalin. No i głupieje, nie? Sterownik silnika i go dusi. A jak go dusi, no to odcina moc, żeby yy, ratować sytuację. Także miejmy nadzieję, że to pomoże. Jak nie, no to zajadę, jeszcze skasuję błąd i wtedy powinno być ok. A czytałem, że to dolegliwość taka kolejna w Roburze, która yy, no co chwilę się trafia. Także widzicie, jechałem, mówiłem, odcinek może o czymś nagram, może coś się wyklaruje. Transport to jest Tak piękny, że nie znasz dnia ani godziny. Przychodzisz, samochód stoi, nie pracuje i też się psuje. Dzisiaj tutaj jest Saigon. Miałem problem pod jedną górkę wyjechać na pusto, bo ośka się obraca. Tutaj też nie lepiej, jest taki siwy pyłek sypnięty, a to jest takie śliskie jak glina. Z kamieniem to zmieszali, no niestety droga jest jaka jest. Ale zobaczcie na to. Wiem, że Robur odzyskał moc, bo zupełnie inaczej pracuje silnik. No i niestety gdzieś wyrwało mi materiał. To dużą część, o której chciałem wam opowiedzieć. Tak jak doszliście już do tego momentu, zauważyliście, że wyskoczył mi błąd na żółto. Usterka silnika, jechać do serwisu. Plus odczytałem w diagnostyce kod tego błędu. No i na internecie znalazłem sobie, co ten kod oznacza. Plus oczywiście u doktora Google'a sprawdziłem, co ludzie piszą na ten temat na forum. Gość wypowiedział się, że miał problem taki sam jak ja. Ograniczenie mocy, problem z jechaniem pod górkę, z rozpędzaniem się i wyskoczył mu ten sam kod usterki, co i u mnie. Więc zaciekawił mnie ten temat i poczytałem tam, co jest grane i się okazało, że czujnik chyba, nie wiem jak to można dokładnie określić, zawartości sadzy, coś takiego w tym E G R-ze. On po prostu steruje, otwiera bądź zamyka ten E G R. No i te dwa otworki, które tam wam pokazywałem, były tak zaklepane tą sadzą, że w jednym to mi tylko drut cienkiej tam średnicy wszedł, a w drugim w ogóle nic mi nie wchodziło, więc wyczyściłem tą rurkę, te doloty, no i zamontowałem ten czujnik, no i wyruszyłem w trasę. Czułem różnicę od razu już na starcie, że te auto idzie, więc byłem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewny, że usterka dobrze zweryfikowana i, i dobrze naprawiona. Kwestia była tylko tych, yy, tego zapisanego błędu. Ale właśnie w tym momencie, co się urywa film, chciałem wam pokazać na wyświetlaczu, że kody usterki znikły. Także yy, sterownik adoptował czujnik i, i wymazał ten błąd, no i wszystko wróciło do normy. Także, także tak, składam to dalej, żebyście mogli sobie zobaczyć odcinek do końca, w którym w zasadzie to już się nic nie wydarzy, no bo materiał niestety uległ jakiejś zagładzie. Dlatego macie rzut tego, co ja widzę sobie przy składaniu filmu. Oczywiście dziękuję wam za uwagę i że dotrwaliście do tego momentu.
A kiedy coś się pojawi, nie mam pojęcia. Wszystko będzie zależeć od sytuacji, a sytuacja jest dynamiczna.